Dzień dobry. Dzisiaj czytamy Ewangelię o spotkaniu Natanaela, którego Kościół identyfikuje z apostołem Bartłomiejem. Kiedy jest ten dialog między Jezusem a nim i Jezus mówi: widziałem cię pod drzewem figowym. I to wstrząsnęło Bartłomiejem, Natanaelem. Natanaelem. Gdzieś kiedyś czytałem u jakiegoś komentatora, że Bartłomiej był już dojrzałym człowiekiem, miał około trzydziestu paru, czterdziestu lat, kiedy ta scena się, kiedy ta scena miała miejsce. A więc był mniej więcej w moim wieku. A mnie od lat wzrusza właśnie to spotkanie, to zdanie Jezusa, że widziałem cię pod drzewem figowym. Różne komentarze słyszymy, co ten Jezus tam widział pod tym drzewem. To nie jest istotne. Najistotniejsze jest to, że ten dojrzały mężczyzna usłyszał, że Jezus go zna, że widzi, widział go w jakimś, w jakiejś sytuacji, o której nikt nie wiedział. I dla mnie to jest bardzo pocieszające, że Jezus jest kimś, kto zna wszystko, co we mnie jest. Właśnie już jako takiego nie nastolatka, nie dzieciaka, nie dwudziestoparolatka, ale dojrzałego faceta, który no już troszeczkę przeżyłem, myślę, że jeszcze trochę przede mną, ale jakby ta myśl, że On wie, co we mnie jest, że On wie, jaki jestem, że zna wszystkie strony, i te, które pokazuje wszystkim, i te, które są ukryte, i te, o których wiedzą tylko nieliczni, jest dla mnie bardzo pocieszająca, bo jest dla mnie bardzo uwalniająca. Pamiętam, mówiłem o tym w niedzielę też na kazaniu, że świadomość tego, że Bóg zna moje myśli, może z jednej strony straszyć człowieka, no bo uwaga, Bóg wszystko wie i tak jesteśmy bardzo często wychowywani, ale też świadomość tego, że Bóg wszystko wie, jest też, może być taką myślą, taką świadomością bardzo uwalniającą, bo jest ktoś, przed kim nie muszę udawać, przed kim mogę być sobą, kto wie, co robię pod drzewem figowym i się mną nie zraża i mnie nie przekreśla i jest kimś, kto mnie niesamowicie kocha, tak bardzo, że chce, żebym był jego towarzyszem, czyli zaprasza mnie do, do bycia jego apostołem, do bycia tym, który z nim idzie. Zobaczcie dzisiaj, jak działa na was taka myśl, że Bóg wszystko o tobie wie, że nie ma rzeczy, sytuacji, relacji, cechy charakteru, o której On by nie wiedział w tobie. I jak to na ciebie działa? Czy to cię straszy? Czy daje ci poczucie, że rzeczywiście Bóg jest kimś, z kim możesz o wszystkim pogadać? Tak szczerze, bez oceniania, bez jakiegoś takiego myślenia, że zaraz cię, nie wiem, piorunami walnie, bo wie wszystko o tobie. Nie, nie walnie, bo cię kocha.
Więc tyle z tej dzisiejszej Ewangelii. Ona jest dla mnie naprawdę od lat bardzo wzruszająca i świadomość tego, że Bóg o mnie wie, jest dla mnie bardzo pocieszająca. Nie jest dla mnie jakoś uwłaczająca i nie jest czymś, co by mnie w jakiś sposób upodlało. Dobrego popołudnia Wam życzę. Do zobaczenia. Do widzenia.